Wiele kazań i konferencji na temat krzyża i cierpienia dane nam już było wysłuchać i pewno jeszcze wiele wysłuchamy, ale pozwólcie, drodzy bracia i siostry, żeby to ostatnie kazanie pasyjne było takim rzuceniem kilku światełek na ten najważniejszy, czy też najtrudniejszy temat, jakim jest problem krzyża. Można by zatytułować to kazanie o prawdziwym krzyżu, krzyżu Jezusa Chrystusa. Pierwsze światło to świadomość, to temat, że krzyż jest konieczny. Bardzo często Jezus używa takiego słowa greckiego dei, to znaczy trzeba. Jest konieczne, musi się stać. Trzeba, żeby Syn Człowieczy cierpiał. Musi Syn Człowieczy wiele wycierpieć. Trzeba, żeby oddał się na krzyżu. Co to znaczy trzeba? Otóż Grecy używali słowa dei na pokazanie pewnej konieczności, które jeśli się nie wykona, no to się coś straci. Jeśli kobieta była w ciąży, to Grecy by powiedzieli, trzeba, żeby urodziła. Kiedy pole urosło, kiedy zboże urosło, dojrzało, to Grecy by powiedzieli, trzeba je skosić. Można nie skosić, ale powinno się je skosić, bo lepiej się na tym wyjdzie. Kiedy wrogowie atakowali miasto, mówiono, trzeba je bronić. Można nie bronić, no ale jest konieczne, żeby je obronić. Chodzi o pewną konieczność nieautomatyczną, tylko pewną konieczność, która jest potrzebna do tego, żeby było lepiej. Jezus często przedstawia właśnie krzyż w tym świetle. Trzeba to zrobić, trzeba wziąć krzyż na swoje ramiona. Pójdź za mną, po to, żeby było lepiej, mówiąc najbardziej ogólnie. I proszę zauważyć, że kiedy rozglądniemy się w życiu, to widzimy, że i tak trzeba krzyż wziąć i tak. Nie ma takiego życia, żeby człowiek nie cierpiał. Natomiast są dwa wyjścia. Albo się cierpi dlatego, że sam człowiek włoży krzyż na swoje ramiona, albo dlatego, że inni ten krzyż włożą i będzie człowiek cierpiał jeszcze więcej. Zauważmy, że tak rzecz ma się na przykład z alkoholizmem. Przecież gdy przechodzimy obok ludzi bezdomnych, alkoholików, to możemy sobie pomyśleć, no przecież oni tak samo byli dziećmi jak my.
Tak samo słyszeli w domu i w szkole: nie pij, bo będzie ci ciężko w życiu, jak będziesz pił. I mieli różne możliwości. Albo cierpieć z powodu tego, że odmawiają, albo cierpieć z powodu tego, że są inni niż koledzy, albo cierpieć wtedy, kiedy człowiek miał ochotę, żeby się rozpić, albo mają teraz problem, bo chcieliby ten krzyż zrzucić, ale nie mogą. Ktoś, patrząc się na koleżankę z pracy, może mieć pokusę, żeby zdradzić żonę. No i oczywiście będzie cierpiał, jak będzie opierał się tej pokusie. Bo każde opieranie się pokusie jest ciężkie, bez względu na to, jaka jest. Natomiast jeżeli pozwoli się pokusie, żeby ona zapanowała w sercu człowieka, to będzie taka osoba cierpiała później i nieraz jeszcze bardziej. Będzie cierpiała rodzina, będą cierpiały dzieci. Więc okazuje się, że najbardziej ogólnie mówiąc, nie da się uciec przed krzyżem. I wiele z tych problemów, które mamy, lepiej by było po prostu jakby przecierpieć dobrze czyniąc. Czy lepiej brać ten krzyż, który trzeba, który jest konieczny, niż potem znosić ten, którego skutki grzech nam włoży na plecy. Drugie światło. Nie każdy krzyż jest krzyżem Chrystusa. I sami widzimy, że nie każdy krzyż jest krzyżem właściwym, bo są krzyże, które są na nasze własne życzenie. Jeżeli ktoś wkłada rękę do wrzątku albo obetnie sobie piłą rękę, to nie mówi, że Bóg go skarał albo że świat jest ciężki. Jak rozpoznać krzyż, że to jest właśnie krzyż Chrystusa? Bardzo przemawia do mnie historia świętej Heleny, która w 324 roku pojechała do Ziemi Świętej, żeby zobaczyć i zwiedzić te święte miejsca. I kiedy trafiła do Jerozolimy i dowiedziała się, gdzie jest miejsce, w którym Chrystus został ukrzyżowany, poszła tam i zobaczyła, że w takiej jamie skalnej, można tak to nazwać, były trzy krzyże. I kazała te krzyże wyciągnąć, bo była przekonana i chciała zabrać krzyż Pana Jezusa jako relikwię ze sobą. No ale nie wiedziała, który to jest krzyż. Dlaczego? No bo czym się różnił krzyż Pana Jezusa od krzyża złego łotra? No niczym. Takie same belki. Więc co zrobiła? Wezwała chorego, czy przyniesiono chorego. On się dotknął tego krzyża i został w cudowny sposób uzdrowiony. I potem poznano, że jeden z tych krzyży to jest właśnie krzyż Pana Jezusa.
My, chrześcijanie, nie czcimy krzyża złego łotra. My, jako ludzie wierzący, jako chrześcijanie, czcimy krzyż Jezusa. A czym się zatem różni krzyż Jezusa Chrystusa od krzyża złego łotra? No od tego, że zły łotr nie dość, że sprawiedliwie cierpiał, jak mówi tekst biblijny, no to jeszcze przy tym narzekał. Nie dość, że słuszną karę ponosił za swoje grzechy, to przecież miał pretensje do całego świata, że go sąd przyłapał i mu się nie udało być nieuczciwym. A czym się różni od krzyża dobrego łotra? No tym się różni, że dobry łotr cierpiał słusznie, ale nie narzekał. My słusznie ponosimy karę za to, cośmy zrobili. Wiedział, że mu się należy. Byłeś przestępcą, to musisz odpokutować. Natomiast na czym polega fenomen krzyża Pana Jezusa? To polega na tym, że zawisł na nim ktoś, kto w ogóle nie miał prawa tam wisieć. Ktoś, kto był niewinny. Kto był zaprzeczeniem jakiegokolwiek wyroku sprawiedliwego. I co robi na tym krzyżu Pan Jezus? Chociaż miał największe prawo, żeby narzekać, żeby nienawidzieć, żeby mieć pretensje do systemu prawnego, do żołnierzy, do całego świata, też do niewdzięczności, to co robi Pan Jezus? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Krzyż Pana Jezusa to jest znak cierpienia niewinnego, niesprawiedliwego, ale cierpienia, w którym ja nie nienawidzę, ale w którym przebaczam. I teraz jeśli ktoś trzyma krzyż przy swojej piersi, trzymając ten krzyż, no, nienawidzi drugiego człowieka, to uwierzmy Ewangelii, że nie jest to krzyż Chrystusa, chociażby nawet tam była pasyjka. Co mówi jeszcze Pismo Święte, na co zwraca uwagę? Pismo Święte mówi, żeby się nie bać bólu, żeby się nie bać wyrażać bólu. Jezus wisi na krzyżu, wisi niesprawiedliwie, ale mówi: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Jezus nie mówi, czuję się, jakby Bóg mnie opuścił, ale wiem, że Bóg mnie nie opuścił. No i Bóg Ojciec pozwala mu mówić te słowa. Jezus mówi szczerze te słowa. Gdybyśmy przeglądnęli sobie Stary Testament, to ile przecież tam jest takich słów? Boże, dlaczego śpisz? Ocknij się, dlaczego zapomniałeś o mnie? Jak długo będziesz zakrywał twarz przede mną? Pomóż mi.
Tam jest tyle wołania i nieraz takich, można powiedzieć, pretensji do Pana Boga, że jest daleko, że aż człowiek się dziwi, że tego nie wymazano z Pisma Świętego. Aż człowiek się dziwi, że ktoś czytając to nie powiedział, nie no, nie możesz pisać Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił, bo Pan Bóg nigdy nie opuszcza. Zmienimy te słowa na coś innego. Dlaczego Pan Bóg pozwala tak pisać? Bo Bóg pozwala człowiekowi przede wszystkim na szczerość. Nieraz jest taka sytuacja w życiu, że tak się człowiek czuje porzucony przez życie, przez los, przez krzyż, tak dobity, że to jest normalne, że mówisz, Boże mój, czemuś mnie opuścił. I wymagać od takiego człowieka heroizmu, żeby on był mocniejszy od Pana Jezusa, który na krzyżu umiera, to naprawdę nie jest ewangeliczne. Jest niesamowita wiara w tych tekstach Starego Testamentu, że jeżeli coś cię boli, to mów, nie bój się. Nie bój się, bo żadne dziecko nie ma prawa się bać, mówić, że go coś boli swoim rodzicom. A przecież Pan Bóg jest naszym Ojcem. Kolejne światło, które chcemy wyciągnąć ze Słowa Bożego na temat krzyża, to ta świadomość, że krzyż jest pomostem. Krzyż jest pomostem. Wielki Piątek, który nas czeka, jest straszny i tragiczny. Ale nigdy chrześcijaństwo nie kończy się na Wielkim Piątku. I bez sensu byłby jakikolwiek krzyż, gdybyśmy nie oczekiwali na Niedzielę Wielkanocną, na poranek wielkanocny. I Apokalipsa kończy się tym wspaniałym opisem, że przyjdzie taki czas, kiedy ani łzy nie będzie, ani nie będzie smutku, ani płaczu, ale nastanie nowe Jeruzalem, że będzie nowe niebo i nowa ziemia. To znaczy, że jeżeli jest mi ciężko, jeżeli jest bardzo trudno, to ja wiem, że to się musi skończyć. I myślę, że są wśród nas takie osoby, które kiedyś, 5, 10, 30 lat temu, może były w takiej sytuacji, w której wtedy wydawało im się, że świat się zawalił. Wszystko się skończyło. Czy nie takie też cierpienia może przeżywali nasi przodkowie? No i przeżyli. Ludzie potrafili nawet przeżyć Auschwitz. I zobaczmy, jak podchodzili do tego. Niektórzy w tamtym miejscu stracili wiarę w Boga. I do dziś może myślą i piszą, Bóg opuścił Auschwitz. Niektórzy, jak Maksymilian Maria Kolbe, potrafili wtedy na tamtym miejscu coś zrobić, coś ponad siebie. Potrafili w tym samym miejscu, gdzie się traciło wiarę, oddać życie za drugiego człowieka. A jeszcze inni potrafili być tak niesamowitymi jak major Witold Pilecki, który się zgłosił na ochotnika do Oświęcimia.
Ten sam krzyż, to samo cierpienie, ale pokazane, że ludzie różnie mogą do niego podejść. Jeżeli się na tym człowiek skoncentruje i można powiedzieć, pomyśli, że to jest ostatnie słowo, no to ten krzyż go przywali do ziemi. I nawet trzeci upadek nie jest ostatnią stacją drogi krzyżowej. Ostatnie jest zawsze zmartwychwstanie i to jest dla nas nadzieja, bo bez tego nasze życie, nasza wiara, Kościół, to wszystko byłoby naprawdę bez sensu. I jeszcze jedna myśl. Bardzo intrygujące jest to, że chociaż Jezus mówi: Boże mój, czemuś mnie opuścił, to za chwilę mówi: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mojego ducha. Jeśli mówi: w Twoje ręce powierzam ducha, dosłownie daję ducha, oddaję Ci ducha, bo widzę, że Twoje ręce są przy mnie, ufam Ci. Wydaje mi się, że mnie opuściłeś. Mówię, że mnie opuściłeś, ale wzywam Cię, Ojcze, przyjdź. W Twoje ręce oddaję mojego ducha. To widzimy niesamowitą wiarę Pana Jezusa. On modli się do Ojca i dzięki temu, że jest wierny, bo się mocno trzyma Boga Ojca, jest w stanie oddać życie, oddając ducha swojemu Ojcu, a nie przeklinając za swój niesprawiedliwy los. Pamiętamy tą scenę z Ewangelii, kiedy Pan Jezus chodzi po jeziorze. To niesamowity cud. I Piotr chciał iść w stronę Jezusa, a Jezus mówi: wyjdź i przyjdź do mnie. I Piotr idzie po wodzie, ale szedł, dopóki patrzył się w oczy Pana Jezusa. I kiedy się patrzył w te oczy, to siła tej relacji utrzymywała go na powierzchni jeziora. Ale w momencie, kiedy te oczy opuścił, zaczął patrzeć się na niebezpieczeństwo, no to jednocześnie zaczął iść na dno. Jeżeli chcemy dokonywać rzeczy niemożliwych, jeżeli chcemy wytrwać w sytuacji bardzo trudnej, to nasze oczy musimy skierować w stronę Chrystusa. Musimy patrzeć się na tego, który jest jedynym sprawiedliwym, cierpiącym, niosącym krzyż, ale też jednocześnie dającym zbawienie. Bo jeżeli my się koncentrujemy na naszych problemach, jeżeli się koncentrujemy na tym, co nas boli, to nieustannie będziemy się denerwować, wpadać w depresję, będziemy mieć żal do innych, do Pana Boga, do siebie. Szukać Pana Jezusa, im bardziej mnie boli. Szukać Pana Jezusa, im bardziej się męczę. Zwracać się w stronę Pana Jezusa, tak jak Jezus zwracał się w stronę Ojca.
Podczas naszych rozważań pasyjnych podejmowaliśmy temat Kościoła. Przypomnieliśmy sobie, że Kościół należy do Boga, należy do Chrystusa. Rozważaliśmy relacje między świeckimi a duchownymi. Podjęliśmy refleksję, która miała na celu uporządkowanie różnych spraw związanych z grzechami Kościoła oraz z krytyką Kościoła. Wspólnie zastanowiliśmy się, jak cenną grupą w Kościele są ludzie chorzy, starsi, jaką moc ma ich cierpienie i wytrwała modlitwa. Zobaczyliśmy, co daje przynależność do Kościoła, jakie są zyski i straty, co wynika z tego, że należymy do Kościoła. I nasze rozważania dobiegają końca. Miejmy w sobie wdzięczność Panu Bogu za Kościół. Starajmy się widzieć pewne rzeczy pozytywnie, bo nawet w tych całych naszych dyskusjach o Kościele, o ludziach Kościoła trzeba widzieć wiele cech pozytywnych. I chciałbym zakończyć nasze rozważania zdaniem, które już było przytoczone podczas naszych kazań pasyjnych, zdaniem z pierwszego listu do Koryntian z 16 rozdziału. Wszystkie wasze sprawy niech się dokonują w miłości. Wszystkie wasze sprawy niech się dokonują w miłości. I to jest klucz. Dlatego, że miłością jest Pan Bóg. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Jeżeli Pan Bóg ma Kościół, jeżeli Bóg prowadzi Kościół, jeżeli Bóg jest w Kościele, to wszystko, w czym się rozwiązują jakiekolwiek problemy i do czego powinno się dążyć, to jest właśnie miłość. Nie traćmy tej podstawowej wiary, że skoro Bóg nas prowadzi i skoro Bóg chce nas w Kościele i skoro Bogu zależy przede wszystkim na miłości, to kiedy będziemy się trzymać blisko Pana Boga, to wierzymy głęboko, że ten Kościół będzie się stawał każdego dnia coraz bardziej wspólnotą ludzi, których Chrystus prowadzi do Królestwa Niebieskiego. I o to się módlmy, nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia.